Mam dla pani? Piękne są, po prostu są piękne.
Ja też uważam, że są fajne, nie są wymowidowaliśmy się na jakiś tam kadrze, ale numer to było.
Super. No naprawdę.
Którędy, którędy wiewiór widzi? Przez
No tak, przez tarczę. Tam jest dość szeroki otwór, wy nie widzicie, ale on jest taki.
O, przyszedł pan od lasek.
Piękne. To jest ok. Naprawdę jest super.
Gdzie masz żołędzia?
No widzę, pracownik.
Oj, baj,
Też nie wiedzieli.
To, to,
mam.
A gdzie jest mamut? Słyszałem, że jest mamut ładny podobno.
A gdzie Haniek?
Mam mówię, nie ma zdjęć mamuta.
nie mam zdjęć mamuta.
Bo, o, pokazywał pan ostatnio gołego mamuta, ale ubranego chcielibyśmy zobaczyć.
Jeszcze, jeszcze nie mam.
Znaczy, bo jeszcze jest w częściach, jeszcze jest głowa osobno, jeszcze jest.
Jeszcze.
Aha.
Aha.
To nie tak, że my też mamy wszystko gotowe. To nie, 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 to, że to jutro, to, że jutro jedzie, to nie.
A widzicie, zielenicie tu. Tu gnacie konkurencję, a tu zielenicie.
No tak, tak, to nie, no.
Zielenicie.
Leży jeszcze mamy tutaj.
No, to to
To już nawet wiem, kto jest w jakim stroju. Rozpoznaję po ruchach. Panią Czesię to jest charakterystyczny, ma kroki.
Chyba nie wiem
Film dokręci, bo to się troszkę bo, bo wy sobie filmik też będziecie mogli ściągnąć, albo wam wyślemy gdzieś.
O, nie pani myślała tak.
No, wyślemy, tak.
To pracownik będzie. Ale, ale, jaka, ale jaka praktyka prezentacji?
To dla wesołej Tak.
No modelki ma pani super.
Super. To są tylko rewelacyjne.
Ono też w pakiecie, tak.
W pakiecie są.
W pakiecie.
Ładnie.
No to jest jak, nie no, no.
Zaczynam kręcić, a pani gdzieś się przejdzie. Do pana od lasek niech pan idzie może. <laughs> Laski, laski tam. Dzień dobry. To może pani iść w kierunku chipsa na chwileczkę? Tam w kierunku chipsa może pani podejść? O. Dobra, no, dobra, to. To teraz do mnie jeszcze.
Przejdźcie, przejdźcie.
I machamy i, i kończymy tu, a potem panią Czesię. Dobra. Bo jeszcze zdjęcia nie skończyłem robić, bo, bo pani Czesia przyszła. Jeszcze teraz do mnie obrót. Dobra. Dobra. <laughs> Kręcę filmik, to niech pani coś robi.
Dobra. Jeszcze raz do mnie, jeszcze raz do mnie. Machamy jeszcze. I teraz razem, dobra. To machacie. A jeszcze tego nie zrobiłem oczu jeszcze tego. Machacie, machacie. Dobra. Ja wiem, a ja oczy robię, bo te oczy są fajne rzeczywiście. No hal, o fajny. Dobra.
Ja jestem strasznie.
Machamy, dobra. Dziękujemy.